Władze Dąbrowy Górniczej podpisały umowę na przebudowę Alei Zagłębia Dąbrowskiego i ulicy Tysiąclecia. Za ponad dziewięć milionów złotych zmodernizuje je do czerwca. Prace ruszą już w najbliższy poniedziałek. Szykuje się spora inwestycja w mieście. Proszę powiedzieć, co będzie remontowane.
Od poniedziałku ruszamy z remontem Alei Zagłębia Dąbrowskiego i ulicy Tysiąclecia. W ramach zadania dokonany zostanie remont nawierzchni jezdni, ale przebudowane też zostaną obydwa skrzyżowania, gdzie powstaną ronda. Ponadto wybudowane zostaną wydzielone drogi dla rowerów oraz chodniki. Jeżeli chodzi o docelowy układ, ważnym aspektem jest poprawa bezpieczeństwa, dlatego też przy przejściach dla pieszych w ciągu Alei Zagłębia Dąbrowskiego powstaną zawężenia do jednego pasa ruchu. Natomiast w ciągu ulicy Tysiąclecia wykonamy dwa wyniesione przejścia dla pieszych oraz wyniesioną tarczę skrzyżowania, co pozwoli na uspokojenie ruchu.
Czasowe utrudnienia w ruchu od poniedziałku. Co będzie się działo na tym odcinku?
Od poniedziałku rozpoczną się prace budowlane. Zamknięte zostanie w pierwszym etapie skrzyżowanie ulicy Granicznej z Aleją Zagłębia Dąbrowskiego. W związku z tym objazd na drugą stronę torów kolejowych zostanie poprowadzony równoległą ulicą Morcinka, Folwarczną i Urbańskiego. Jednocześnie w związku z zamknięciem konieczna będzie też zmiana trasy linii autobusowej numer sześćset dziewięćdziesiąt. Przystanki Urząd Miejski nie będą obsługiwane. W to miejsce przy ulicy Morcinka obsłużone zostaną przystanki Gołonóg Morcinka.
Jaki jest koszt inwestycji, no i kiedy planowane zakończenie?
Koszt inwestycji jest to niecałe dziewięć milionów trzysta tysięcy. Prace będą trwały do końca maja bieżącego roku. Jeżeli chodzi o utrudnienia na kolejnych etapach, prace będą wykonywane pod ruchem. Planujemy wyłączyć z użytkowania zewnętrzne pasy ruchu. Pasami wewnętrznymi będzie prowadzony ruch samochodowy. W kolejnych etapach zamknięte zostaną pasy wewnętrzne. Także będą utrudnienia, trzeba się z tym liczyć, natomiast możliwość dojazdu będzie, możliwość dojazdu do posesji będzie zapewniona.
Dwa ronda w miejscu dotychczasowych skrzyżowań, drogi rowerowe, jezdnie zawężone w rejonach przejść dla pieszych i nowe miejsca postojowe. To część zmian, jakie w najbliższych miesiącach czekają ulicę Tysiąclecia i Aleję Zagłębia Dąbrowskiego.